Cześć moi drodzy, dzisiaj na złotej tacy ląduje alokazja Dragon Moon. Przepraszam za mój dziwny głos, ale przeziębiłam się wietrząc witryny. Wyciągamy pacjentkę z doniczki i oto naszym oczom ukazują się pierwsze ziemniaczki. I kolejne. I kolejne. Uuu, ale bydle. Korzenie złociste i silne niczym moje blond włosy. Wjeżdża nowa doniczka, bo w starej miała już ciasno. Oczywiście, że ma miskę pod kolor tacki i nabierak do gruzu. Wsypujemy trochę wygotowanego i wykrochmalanego pumeksu na dno doniczki, kadr na korzenie i roślinka idzie do środka. Zasypujemy kamyczkami, u mnie zawsze jest to średnia i duża frakcja mieszana, mieszana, parę klapsów za brak spontanicznej wariegacji i podkurek podłożem. Ależ jesteśmy piękne! Wydobyte bulwy umieścimy w kubkach, w których normalni ludzie serwują przystawki. Jako medium do wybudzania maluszków używam miksu perlitu z fluwalem, symbolizującego równowagę we wszechświecie. Przerwa na kawę. To wszystko na dziś. Buziaczki, papa. Mm.